Pani sołtys, bardzo Jadwiga Ickiewicz.
Dziękuję bardzo. Ja chciałabym przeczytać pismo, które złożyłam na Pani ręce wczoraj z prośbą o budowę drogi. Jest trzy miliony złotych nadwyżki z dwa tysiące trzynastego roku, więc przeczytam na razie to pismo i później się odniosę. W związku z oszczędnościami w budżecie gminy Wyszków w wysokości trzech milionów złotych zwracam się z prośbą w imieniu mieszkańców wsi Sitno o wprowadzenie do budżetu gminy, gminy na dwa tysiące czternasty inwestycji pod nazwą Budowa drogi w Sitnie. Nadmieniam, że dotychczasowa droga jest w fatalnym stanie. Po ulewach i roztopach jest nieprzejezdna. E, tak wygląda ta droga, żeby nie było, że coś tam ściemniam. Pokazywałam wcześniej panu burmistrzowi, pani przewodniczącej. E, no i, i po prostu chciałam powiedzieć, że e, jestem po prostu zbulwersowana, bo czytając wczoraj w gazecie proponowane te trzy miliony, na co mają iść, być przeznaczone, jestem po prostu w szoku. U nas nie było żadnych inwestycji od kilkudziestu lat. Więc pytam się, dlaczego akurat budowa w Kulczewie drogi, jak co, praktycznie co roku, jak patrzę w zeszłe budżety, tam jest jakaś dokonywana inwestycja. Również Leszczydoły. Chciałam się zapytać, panie burmistrzu, czy pan jest burmistrzem wszystkich mieszkańców, czy tylko są jakieś wybrane wioski? I chciałabym właśnie, żeby pan przedstawił, jak to jest rozdzielane na miejscowości. I rozmawiałam z jedną panią, że, że tutaj są takie chodniki, no to mi powiedziano, żebym się przejechała, bo ja tam nie jeździłam. Do Geronimo jest tam uliczka, jakieś y, ogródki działkowe, chodniki, y, ulice. Dla kogo tam to jest zrobione? No my jesteśmy, nas jest ponad sto ludzi jeździ co dzień tą drogą przez tak i, i w nocy patrzą, czy ich nie zaleje gospodarstw, a tutaj się po prostu takie, takie budżety. A jeszcze, bo tak czytałam, przy, czyta, czytałam wcześniej, czytałam wcześniej, jeszcze tylko zapytam właśnie, bo y, fontanna, to taką mam taką propozycję, że jeżeli, bo tam się pytała pani z, z, z gazety, co będzie z tą starą fontanną, bo na to jest przeznaczone sto tysięcy, to może tutaj właśnie, jakby tutaj na środku tą fontannę, to już by nie potrzeba było wody, bo ona by była właśnie w tym miejscu, pasowała jak się należy w pana gminnej drodze.
Prosimy o pytanie. Prosimy o pytanie do pana burmistrza. Konkretne.
Dziękuję bardzo.
Uzasadnienie takiego podziału Nadwyżki budżetowej z tamtego roku zostanie przedstawiony w punkcie zmiany w budżecie. I, i przyczyny, dlaczego te, a nie inne inwestycje zostały, zostały dofinansowane, dofinansowane w naszym budżecie. I nie ma co tutaj dzielić, pani sołtys, ludzi na lepszych, tak, na lepszych i gorszych, na te bardziej i mniej potrzebne. Myślę, że radni od wielu lat racjonalnie dzielą pieniądze i rzeczywiście, jak pani powiedziała, sto, dla państwa sto ludzi, inwestycje, jak wiemy, ponad dwa miliony wycena e, dla stu ludzi. Próbujemy, próbujemy wydawać tak te złotówki, żeby z nich najwięcej skorzystały. I rzeczywiście droga Tumanek Fides, tam mieszka więcej osób i to będzie droga, która będzie więcej osób komunikowała, łączyła, gdzie będzie jeździła komunikacja miejska.
A Gulczewo?
Gulczewo podobnie. Tam też więcej osób mieszka. Poza tym te chodniki, które pani wymieniała po wsiach, to jeden z nich właśnie w państwa kierunku, w kierunku Sitna, przez miejscowość Olszanka, w kierunku Sitna będzie, będzie budowany.
Ale to nie jest istotne.
Poza tym ja bym prosił, żebyśmy, żebyśmy wystrzegali się manipulacji. Pani sołtys, to zdjęcie, które pani pokazuje, to nie jest z tego roku, bo ta droga cały rok, przez całą zimę, wiosnę i przedwiośnie była przejezdna, a to jest zdjęcie z tamtego roku po bardzo dużych opadach śniegu na, te, na terenie całej gminy. Więc bardzo bym prosił o uczciwe podejście do sprawy.
Mogę, mogę się odnieść? Tak, w tym roku nie było śniegu. Owszem, takiej tragedii nie było. Ale te zdjęcia to są z ulewy w sierpniu, która taka była, to nie są z rozkopu.
Szanowni Państwo, problem polega na tym, że nasz budżet naszej gminy to jest jakieś sto kilka milionów rocznie. Z tego przeznaczamy, w tym roku też, jak się okazuje, miało być biednie, ale wcale tak, wcale tak biednie nie będzie, że z tego przeznaczamy jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent na inwestycje. A potrzeby inwestycyjne są nie na dwadzieścia milionów, tylko na miliard rocznie. Bo gdybyśmy mieli miliard na inwestycje, to pewnie byśmy zrobili tak, żeby było wszystko. Staramy się dzielić, tu nie ma koalicji opozycji, staramy się dzielić, że tak te inwestycje i tak tą zawsze za krótką kołdrą nakładać, że, że, że nie ma takiego radnego, który powie, w moim okręgu nic przez te cztery lata się zupełnie nie zrobiło, tak? Natomiast no niestety, no bywają takie odcinki. Państwo po pierwsze, jesteście malutką wsią. Po drugie, jest to droga, jest to droga, która się tak naprawdę w polu kończy, ona nic nie komunikuje. Po trzecie, szanowni Państwo, no jest to droga inwestycja. I umówmy się, to, że ona jest zaprojektowana i to, że zostały wykupione już, już grunty, to został zrobiony pierwszy krok. A rozpoczęcie inwestycji w tym roku latem czy wiosną przyszłego roku, to myślę, że naprawdę nie ma tragedii, bo je, skoro wytrzymaliście Państwo tyle, to jeszcze jeden sezon dacie radę, bo jesteście dużo bardziej do przodu, jak wiele, wiele innych dróg nieutwardzonych i niezaprojektowanych.
Panie Jacku.
Odnośnie jeszcze Sitna i drogi w Sitnie bliżej.
Miało być zakończone?
A nie, ale tylko chciałem powiedzieć, że porozmawiamy przy omawianiu budżetu i przy prognozie finansowej.
O.
Mamy jakieś propozycje, specjalnie była zwołana komisja wspólna łączona przed sesją, żeby pewne tematy pouzgadniać i żeby ewentualnie Państwu przedstawić. W gazecie na pewno wszystkiego Państwo żeście nie czytali, co było na komisji, także będziemy chcieli później i ja też będę chciał jakiś głos zabrać, żeby Państwu bliżej przybliżyć, wyjaśnić, dlaczego tak w ten sposób zostały podjęte decyzje.